Daszbur, witam Was w kolejnym raporcie łowieckim, który dla Was przygotowaliśmy. Od razu zaznaczam, że dzisiaj jest niedziela, druga niedziela kwietnia. Muszę iść się pakować, bo jeszcze w ogóle się nie spakowałem, nic nie spakowałem, kompletnie nic. Bo jutro rano o szóstej wyjeżdżamy na polowanie z kolegą Wieśkiem. Michał niestety nie jedzie. No więc, bo to temat taki, że ciężko nagrać. Możecie pisać w komentarzu, na co będziemy polowali. Już w jednym z raportów poprzednich, jednym z poprzednich raportów Wam wspominałem, na co będziemy polo-, że jedziemy do Bułgarii na polowanie, na co możecie y, pisać. Natomiast o, od razu Wam ułatwię, nie, nie będziemy polowali na szakale. Jedziemy na zupełnie co innego, ale trudno, to bardzo trudno nagrać. Spróbuję, spróbuję oczywiście to nagrać sam, może w formie słów i w krajobrazów oddam Wam to polowanie. Natomiast samo nagranie jest mega trudne, bo ono jest w bardzo, bardzo trudnych warunkach oświetleniowych. To nie jest może czysta noc, ale jest ciężko. Więc zaraz muszę schodzić na dół i się pakować. Jest niedziela po południu, godzina szesnasta trzydzieści, jak nagrywamy. A ja nawet walizki nie wyciągłem. A rano o godzinie ósmej mam wylot z Wrocławia. Więc tak to wygląda. No więc dość użalania się nad sobą. Przejdźmy do raportu. Co tam ciekawego, słuchajcie, w świecie łowieckim i nie tylko łowieckim. Również troszeczkę polityki, od tego zaczniemy. Ostatnio nas możecie wejść na stronę Zarządu Głównego i bardzo serdecznie Was zapraszam na stronę Zarządu Polskiego Związku Łowieckiego i możecie zobaczyć sobie yy, sporo informacji. Między innymi jedna jest taka, że odbyło się Krajowe Forum Zrównoważonego Rozwoju w Sejmie. Bardzo zacne grono tam brało udział w tym forum. Był między innymi minister rolnictwa, był wicemarszałek Sejmu, no i najważniejsze, że był tam Polski Związek Łowiecki. Bardzo y, dla mnie akurat, myślę, że dla Was też jest to bardzo cenne, że y, jesteśmy doceniani, zapraszani, że potrafimy czasami również sami wejść do tego Sejmu y, i się pokazać. Więc y, sama relacja, jeżeli kogoś interesuje, jest dostępna na stronie P Z Ł i tam możecie się z nią zapoznać. Ja tutaj Zarządowi Głównemu gratuluję i, i inicjatywy oraz gratuluję, y, że tak powiem, współdziałania z najwyższymi władzami w tym kraju. Przejdźmy sobie dalej. Słuchajcie, drugi, kolejny bardzo ważny y, temat to pryszczyca. I powiedzmy sobie jasno, że już szaleje w Europie. Ci, co śledzą media głównego nurtu, ale również nie tylko głównego nurtu, ale można się pochylić również nad mediami internetowymi, co chwilę słyszymy na temat pryszczycy różne informacje. Jest to bardzo groźna choroba. My już jesteśmy dotknięci A S F-em, to znaczy my, dziki są dotknięte A S F-em bezpośrednio, a my myśliwi pośrednio, rolnicy również. Natomiast tutaj pryszczyca to jest kolejna choroba, która no, nie dotyczy do końca dzików, tylko głównie zwierzyny płowej.
Bardzo y, fajne stanowisko zajął P Z Ł i tutaj również gratuluję, że jesteśmy otwarci do działania, jesteśmy do dyspozycji organów rządowych i to też przeczytacie na stronie Zarządu Głównego P Z Ł, do czego Was bardzo serdecznie zachęcam. Natomiast na temat pryszczycy myślę, że jest kilka osób, które mają dużą, dużą wiedzę. Polecam śledzić w social mediach Maćka Perzynę. Maciek tam troszeczkę opowiada na swoim, na swoim profilu, ale myślę, że rządzący powinni przede wszystkim udać się do ciał naukowych, do, do naukowców i z nimi zacząć rozmawiać. Co zrobić, żeby tą pryszczycę, nie wiem, czy się da zatrzymać, wyhamować, w jakikolwiek sposób okiełznać, bo aktywiści wszelacy, ci, którzy są w Ministerstwie Środowiska, oni, oni tylko mówią i, i ideologię mają, natomiast wiedzy żadnej. Więc tutaj mam nadzieję, że odpowiednie służby, przede wszystkim weterynaria, yy, zrobi tak, jak, jak się należy, bo tam akurat oni mają kierownictwo na wysokim poziomie. Przejdźmy sobie dalej. Co ciekawego, na stronie Zarządu Głównego w Zielonej Górze, to jest jeden z takich moich ulubionych okręgów, powiem Wam ze względu na łowczego okręgowego i tutaj nie ma żadnej wazeliny, ponieważ kolega, kolega Jacek jest osobą, która działa bardzo, ale to bardzo szeroko z zakresu łowiectwa, ale wychodzi w ogóle poza ramy, nie wiem, myślistwa. Tutaj widać współpracę na każdym poziomie, na każdym i pokazuję na stronie internetowej właśnie Zarządu Okręgowego w Zielonej Górze możecie przeczytać o super akcji, która pokazała przede wszystkim, że jest możliwa bardzo, ale to bardzo dobra współpraca pomiędzy, pomiędzy różnymi organizacjami. Inicjatywa i cel bardzo szczytny, natomiast chyba y, najważniejsze w tym wszystkim jest to, żebyście przeczytali, jakie organizacje ze sobą współpracują. To są organizacje, które nie potrzebują zbierania pieniędzy, nie wiadomo jakich, tylko oni raczej dają od siebie. No i my między innymi jako Polski Związek Łowiecki do tych organizacji się zaliczamy. Czyli współpraca jest możliwa, dialog jest możliwy z pewnymi organizacjami, bo z pewnymi po prostu się nie da, tak? On, no ale to nie chcę się rozwijać, bo się uruchomię i raport będzie trwał godzinę, a nie o to w tym chodzi. Więc odsyłam Was na stronę Zarządu Okręgowego w Zielonej Górze. Z samego zachodu Polski, czyli z Zielonej Góry, przerzucamy się na absolutnie wschodnią ścianę, czyli do mojego ulubionego okręgu, drugiego ulubionego okręgu albo pierwszego ulubionego okręgu. To jest okręg najmniejszy w Polsce, okręg chełmski.
Moi drodzy, odsyłam Was naprawdę. Kto nie był na stronie Zarządu Okręgowego w Chełmie, odsyłam Was, żebyście poczytali. Okręg jest najmniejszy, a najbardziej prężnie działający zarówno w strefie medialnej, jak i w tej strefie niemedialnej, czyli po prostu w działaniu. I jak wejdziecie na stronę, ja myślę, że niedługo to raporty będziemy robić tylko o Chełmie, o niczym innym, bo jak ja wchodzę i sobie przeglądam, co się wydarzyło w ostatnim czasie, to w Chełmie się zawsze dzieje dużo. I tam możecie poczytać na temat edukacji dzieciaków, możecie poczytać o gospodarce łowieckiej. Jeżeli komuś się nie chce czytać, to ma do każdego artykułu zrobioną fotorelację bardzo obszerną i zachęcam do odwiedzenia. Możecie również po, poczytać na temat akcji sprzątania, sprzątania świata oraz o reintrodukcji zwierzyny drobnej. Więc w Chełmie, jak zawsze w Chełmie, tam się naprawdę dzieje. Ja i tak jestem pod wrażeniem, że <laughs> taki mały okręg potrafi tak fajnie przekazywać do medii i przekazywać, moi drodzy, i przekazywać przede wszystkim informacje wszystkim zainteresowanym. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, wchodzi na stronę i sobie może naprawdę zobaczyć, jak powinien wyglądać przekaz medialny w każdym okręgu P Z Ł. Nie tylko w Chełmie jest prowadzona reintrodukcja zwierzyny, zwierzyny drobnej. Głęboko wierzę, że jest prowadzona w każdym okręgu, tylko nie wszyscy to wrzucają do sieci i to jest, uważam, błąd. Natomiast jak wejdziecie na stronę Zarządu Okręgowego w Kaliszu, to też macie informację o prowadzonej introdukcji zwierzyny drobnej, a szczególnie kuropatwy w Koźminie Wielkopolskim. Więc tak naprawdę, jeżeli ktoś z Was by chciał poczytać, to też Was odsyłam na tą stronę, ale przede wszystkim ja bardzo bym chciał zachęcić wszystkie zarządy okręgowe, żeby taką fotorelację i podsumowanie działań kół te oddolne wrzucało do siebie na stronę. Nie każde koło prowadzi fanpage na Facebooku, nie każde koło prowadzi stronę internetową, ale każdy myśliwy ma telefon i każdy robi zdjęcia i naprawdę w każdym kole, no absolutnie w każdym znajdzie się ktoś, kto napisze siedem, osiem, dwanaście zdań z przeprowadzonej akcji. Czy jest to introdukcja, czy jest to sprzątanie świata, czy jest to wykładanie koszy lęgowych, no nie ma znaczenia, ale każdy to może zrobić. Wrzucicie to na swoją stronę i idzie to w świat. My na, swoimi zasięgami będziemy to podbijać, więc bardzo serdecznie Was zarządy okręgowe, łowczowie okręgowi do tego zachęcam. Zostając w Wielkopolsce, odwiedzając stronę Zarządu Okręgowego w Poznaniu, zresztą mocnego Zarządu Okręgowego, to trzeba jasno dodać, tam jest, to jest taki zarząd bardzo mocno działający, zresztą objawia się to między innymi na przykład po targach w Poznaniu. Mamy, moi drodzy, organizowaną imprezę ko- Kociołek w ogniu, organizowany między innymi przez koleżanki i kolegów z Lizawki. I tutaj zaangażowani są również członkowie Komisji Promocji Łowiectwa, więc bardzo serdecznie Was zachęcamy do wzięcia udziału. Jest to w Dzień Dziecka pierwszego czerwca. Jeżeli ktoś zainteresowany i kulinarnie chciałby się spełnić, no to zapraszamy na stronę Zarządu Okręgowego w Poznaniu, tam macie wszystkie informacje. Moi drodzy, bardzo ważna informacja, bardzo na czasie i uważam, że yy, absolutnie chyba od tego powinniśmy ten raport za- zacząć, ale jak doszliście już do tego momentu, to myślę, że warto odwiedzić stronę Zarządu Okręgowego w Piotrkowie Trybunalskim, ponieważ jest tam organizowana druga edycja ćwicz- ćwiczeń Razem na ratunek. O co chodzi? Chodzi o to, że są to ćwiczenia absolutnie dobrowolne. Macie tam wszystkie informacje. Ja tutaj yy, przekazuję Wam to, co jest na stronie internetowej. Natomiast jest to pokazanie jakby współpracy pomiędzy nami, myśliwymi, ale nie tylko, bo możecie na tą imprezę zabrać swoje dzieciaki, wnuki, żonę, yy, ciotkę, znajomego, nieważne kogo, ale pokazanie współpracy takiej normalnej, międzyludzkiej, między, między innymi wotem, żołnierzami, a na przykład nami, tak? Więc bardzo fajnie, że coś takiego się odbywa. Jest to absolutnie dobrowolne, bo to zaraz się pojawią komentarze, że my to od razu pójdziemy pierwsi na front, ale to nie o to w tym chodzi. Natomiast jak to stare przysłowie polskie mówi, przezorny zawsze ubezpieczony. Więc w każdym bądź razie uważam, że inicjatywa słuszna. Gratuluję Łowczemu Okręgowemu z Piotrkowa. Rewelacja. I myślę, że zachęcam Was bardzo, bardzo serdecznie do tego, żebyście wzięli udział w tym, w tych ćwiczeniach. Moi drodzy, teraz temat zawodów. Dobrze wiecie, że mamy wiosnę. Jak mamy wiosnę, wyruszył sezon strzelecki. I nie chcę, naprawdę nie chcę Wam tutaj opowiadać o każdych zawodach, bo tych zawodów jest tyle. Bardzo dużo się powiela w dacie dwudziestego szóstego kwietnia, czyli w dacie targów w Krakowie, ale o tym wrócimy sobie na sam koniec. Natomiast macie, teraz Wam się będą wyświetlać wszystkie po kolei slajdy z informacją na temat zawodów. Zawody są praktycznie z całej Polski, z zachodu, z południa, ze wschodu, z północy, więc te zawody, które, o których, które znalazłem informacje w sieci, zamieszczam w, ra-, w raporcie, więc jeżeli ktoś ma wolny zarówno weekend któryś majowy, bo tych zawodów naprawdę się można weekendowo dopasować, czy kwietniowy, wszystkie te, które są przed nami, macie dostępne u nas w raporcie. Można sobie każdą zapauzować, każdy, każdy screen, poczytać, zobaczyć, gdzie są. Tam będziecie mieli informacje również na stronach zarządów okręgowych, więc na strony zarządów okręgowych bardzo serdecznie Was odsyłam, żebyście mogli zapoznać się z szczegółowymi informacjami. Przechodząc do kynologii, mamy znów warsztaty i też nie będę Wam opowiadał o każdych warsztatach, przewiną Wam się, yy, przewiną Wam się impre-, warsztaty dotyczące głównie tropowców i takowe warsztaty, moi drodzy, mamy yy, również rozrzucone po całej Polsce, więc yy, Na, zarówno na stronie Zarządu Okręgowego w Poznaniu macie informacje, będziecie mieli informacje na stronie Zarządu Okręgowego mojego, czyli w Wałbrzychu, tam też jest organizowana, organizowane są warsztaty tropowców, jak i będziecie mieli na naszym ukochanym Chełmie. Tam też będą warsztaty. Więc akurat w moim okręgu komisja kynologiczna działa bardzo prężnie. Zresztą możecie zobaczyć u nas na, na kanale jeden z odcinków, gdzie Michał kręcił konkurs tropowców w warunkach naturalnych. Więc w trakcie polowania był to pierwszy taki konkurs zorganizowany. Wyszło to naprawdę świetnie. Widać, że komisja sobie tutaj radzi. Gratuluję i życzę wytrwałości. Moi drodzy, na sam koniec, zanim przejdziemy do tej ostatniej e, zakończenia e, raportu z ciekawymi ogłoszeniami, za które Was również bardzo serdecznie zapraszam, ale o tym Wam powiem troszkę, troszkę, troszkę później. Chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić do Krakowa. Teraz oglądacie raport we wtorek, w piątek będziecie mieli jeszcze fajny odcinek, gdzie byliśmy z Michałem rano, obejrzycie masę zwierza, zapraszam Was na ten odcinek, bo tam się działo, więc odcinek będzie poranny, całkowicie nakręcony w dzień. Więc no, to startowaliśmy, było po ciemku, Michał mi latarką po oczach świecił, żeby mnie doświetlić, ale w każdym bądź razie polowaliśmy, zrobiliśmy parę kilometrów, pochodziliśmy po łąkach i powiem Wam, że odcinek wyszedł świetny i tam, sobie, tam będę omawiał Wam szerzej targi, ale również zapraszam Was tutaj dzisiaj na targi do Krakowa, ostatni weekend kwietnia, widzimy się na Hunt Expo w Krakowie. Będziemy tam, będziemy mieli swoje stoisko, będziemy mieli nasze promocje, chcemy się z Wami spotkać, zbić piątkę, chcemy z Wami zrobić zdjęcie, więc bardzo serdecznie Was zapraszamy. Jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że Staszek będzie na pewno całe targi, bo wiem, że dzieciaki o to pytają, więc Stasiu będzie całe targi. Kornelka chyba też, ale nie wiem, tego jeszcze Wam nie mogę potwierdzić. Mariusz może dojedzie w niedzielę, bo ma imprezę firmową sobota, niedzie- piątek, sobota, więc Maniek jedzie się bawić firmowo, ale jest szansa, że w niedzielę Mariusz dojedzie i się zna, z Wami również spotka, być może nagra materiał, tak jak to zrobił w Poznaniu. Ale zobaczymy. Wszystko to zależy od tego, jak ta impreza mu przejdzie. W każdym bądź razie widzimy się w Krakowie. Bardzo serdecznie Was zapraszamy. I pod odcinkiem piątkowym, moi drodzy, zostawiacie informację, komu dać wejściówki. I tam Michał będzie rozdawał te wejściówki. Pod postem piątkowym, gdzie będziemy informować Was, że odcinek też wjechał, na Facebooku też będziemy rozdawać te wejściówki i na Instagramie będziemy rozdawać te wejściówki. Więc mamy te wejściówki, nie będziemy z nich zupy gotować, tylko one są dla Was, więc zapraszamy do komentowania. No i to, i to odnośnie targów tyle. Resztę będziecie mieli więcej info w piątkowym materiale. Także bardzo serdecznie zapraszamy do Krakowa. Przejdźmy sobie do działu ogłoszeń. Moi drodzy, co mamy ciekawego w ogłoszeniach? Bardzo serdecznie Was zapraszam do dodawania ogłoszeń na naszą stronę, ponieważ te ciekawe ogłoszenia będziemy y, publikować w raportach. Dlatego, że uważam, że Zarówno portal, nasz y, strona sudecka ostoja kropka com, portal ogłoszeniowy, sklep internetowy, kanał, stanowi to jedną całość, więc dlaczego tych fajnych ogłoszeń nie promować? Więc y, będą one miały zwiększony zasięg i mi się wydaje, że będzie Wam łatwiej po prostu towar sprzedać. A ktoś jakby potrzebował akurat coś kupić, to się właśnie w raporcie dowie, że akurat coś takiego, co chce kupić, jest do sprzedania. Na przykład C Z pięćset pięćdziesiąt siedem razy sześćdziesiąt cztery, więc bardzo dobra cena z lunetą, z Noxarem. Oczywiście to jest portal ze sprzętem używanym, więc możecie tą cenę zawsze negocjować. Natomiast tutaj macie, no, uważam, że w dobrej cenie, montaż stalowy, wszystki, cały opis macie u nas na stronie, możecie wejść, tam macie numer telefonu i zadzwonić. Ten sam sprzedawca, widzę, że ma do sprzedania również, yy, moi drodzy, yy, półautomat i bardzo królewskim dziewięć trzy sześćdziesiąt dwa, moim, jak wiecie, ulubionym. W bardzo dobrej cenie, z da-, bardzo dobrą optyką, więc odsyłam Was do, y, na stronę naszą, tam możecie wejść i zobaczyć, co to dokładnie jest. Ja nie chcę tutaj za dużo mówić, bo jak ja zacznę gadać o tym, to mnie YouTube algorytmami zabije, więc nie mogę za bardzo o tym mówić, więc to musi być tak pokazane, wiecie, wiecie o co chodzi. Ja uważam, że jest to cena dobra, natomiast Wy sobie musicie to sprawdzić dalej. Później mamy jeszcze ogłoszenie dotyczące kamer dwóch. Jedna to jest kamera y, Pulsar, i, a druga to jest Lynx L H dwadzieścia pięć. Bardzo dobrze Wam znany trail, moi drodzy. Uważam, że macie, że to jest sprzęt absolutnie topowy swojego czasu i warto rozważyć, bo jest bardzo dobra cena za tego traila. On jest dalmierzem, znam sprzedawcę, gwarantuję Wam, że sprzęt jest tak jak napisał, bo znam człowieka bardzo dobrze. On sam, Wy go też znacie, chyba do końca nie wiecie, ale występował u nas na kanale kilkukrotnie. Sporo razem polujemy gdzieś się, że tak powiem, tułamy razem, nie tylko po Polsce i mogę Wam powiedzieć, że tak jak napisał, tak jest. I ten sam sprzedawca również ma do sprzedania kamerę, którą kupił u mnie, Lynx L H dwadzieścia pięć. On jej chyba w ogóle nawet może z dwa razy użył, tak mi się wydaje. No więc jeżeli ktoś szuka sprzętu absolutnie sprawdzonego, to polecam zadzwonić do Przemka i z nim porozmawiać. Natomiast Przemek to jest stary handlowiec, ale jak się dobrze ktoś potarguje, to i opuści. A wiem, czemu sprzedaje Traila, bo napalił się na Ace'a. Ale Ace'a sześćdziesiąt z Notpixa i no i musi Traila sprzedać, no bo po co mu dwa. Więc w każdym bądź razie, jeżeli ktoś zainteresowany, no to możecie do Przemka dzwonić. Ostatnie ogłoszenie, które mi wpadło, uważam, że to jest bardzo dobre, za bardzo dobrą kwotę. Jest to C Z wersja U S A, czyli robiona na rynek amerykański, dwanaście łamane na siedemdziesiąt sześć, za dwa tysiące złotych z Podkarpacia. Jak ktoś szuka, to niech dzwoni już, bo to jest bardzo, ale to bardzo dobra cena i to jest bardzo, ale to bardzo dobra jednostka. Tyle mogę Wam powiedzieć. Nie znam tego egzemplarza dokładnie, ale znam ten model I naprawdę za te pieniądze dzisiaj nie ma możliwości, żebyście kupili coś lepszego. No nie ma takiej możliwości, więc wejdźcie na stronę i zadzwońcie. Jak macie blisko, to siadajcie i jedźcie, bo naprawdę warto. I tak po, dochodząc do końca raportu, mogę Wam powiedzieć, że mamy nowe odcinki na Wildcastie. Bardzo serdecznie Was zapraszam. Zalogujcie się, zobaczycie, od czerwca tam wystrzeli, będzie tego dużo, dużo, dużo. Ja wracam z Bułgarii. Odcinek z Bułgarii ukaże się na YouTubie. Wypiszcie, na co my tam jedziemy, na co ja tam jadę w zasadzie z kolegą Wiesławem, z którym byłem na Koziorożcach w Kazachstanie. Jedziemy teraz do Bułgarii razem i będziemy tam polować wspólnie. Mam nadzieję, że Wildcast przypadnie Wam do, do gustu, bo jak ja już z, tego, z tej Bułgarii wrócę, to resztę praktycznie mogę powiedzieć, że dwa ostatnie tygodnie kwietnia do pierwszą, pierwszy tydzień maja będziemy intensywnie, bardzo intensywnie polować i będziemy bardzo dużo nagrywać, ale będziemy to publikować na Wildcastie, bo zrobimy to od A do Z. Tak jak widzieliście już, ci co nie widzieli, odsyłam. E, odcinek z jeleniem bykiem, odcinek z dzikiem. Tam będzie to wszystko pięknie pokazane. Natomiast e, w maju to również znowu siadamy w samolot i znowu lecimy na drugi koniec świata. To już chyba dość tych wyjazdów. To będzie na pewno ostatni chyba wyjazd w tym roku. Mój, bo Michała nie. Michał, Michał się dopiero, dopiero jest w blokach startowych. A to, tak, dopiero się rozkręca, więc Michał sobie trochę polata. Ja już chyba troszeczkę y, muszę się tutaj ograniczyć. Więc w każdym bądź razie lecimy jeszcze na Czarny Ląd. Tam będzie bardzo grube polowanie. To nie mówimy tu już o antylopach, tylko tam już zupełnie wchodzi i Wielka Piątka, część Wielkiej Piątki, i no ale to później to się wszystko dowiecie. Naprawdę można powiedzieć, że Seven Dangers, niebezpieczna siódemka. Więc będziemy, no zapowiada się bardzo, bardzo fajny wyjazd. Nie mogę się doczekać trochę już. Już wysłałem papiery, biorę ze sobą Hejma. Słuchajcie, trzy siedem pięć Holland Holland. Wysłałem papiery na policję o y, zgodę na wywóz. Czekam tylko, aż wrócą. No i tyle. Zgłosiłem do linii lotniczych wszystko od A do Z, tak jak powinno być. No i tak powoli, powoli przebieram nogami, do tego maja czekam. Natomiast wrócimy z wypadu majowego, no to już raczej na spokojnie zacznie się intensywne polowanie. Więc mamy trochę materiału nakręconego. Ja dzisiaj nagrywałem, widzieliście ci, co nie widzieli, odsyłam do odcinka ze Staszkiem, jak byliśmy na rybach. Było mega fajnie, na pewno te ryby powtórzymy, może weźmiemy kamerę, może coś nagramy z tych ryb, zobaczymy. W każdym bądź razie prawdziwe mięso i farsz creme de la creme będzie na Wildcastie. I tam od czerwca będziemy mieli tego naprawdę dużo. Więc y, bardzo serdecznie Was na Wildcasta zapraszam. A tymczasem ja Wam mówię daszbur i do zobaczenia już w piątek. Widzimy się na kolejnym odcinku typowo z polowania. A co tam się działo, to musicie poczekać do, do piątku. Do zobaczenia.